Witam Państwa po przerwie. W tej chwili oddam głos Grzegorzowi Tymoszykowi, który jest gospodarzem trzeciego sektora, bo my jako fundacja i wszyscy, którzy tutaj pracujemy jako organizacje pozarządowe, jesteśmy oczywiście gośćmi. Proszę bardzo.
Dzień dobry Państwu. Ja chciałem Państwa nieco spóźniony, ale bardzo serdecznie przywitać tutaj w Centrum Sektor 3. Mam nadzieję, że dobrze się Państwo czujecie, że też dzisiejsza konferencja będzie dla Państwa bardzo owocna, bardzo pożyteczna. Ja ze swojej strony chciałem powiedzieć, że bardzo się cieszymy, że możemy Państwa tutaj dzisiaj gościć. Zdaję sobie sprawę, że zewnętrzne warunki przypominają bardzo słoneczne Włochy dzisiaj, ale no cóż, gorący klimat to jest też dobry klimat i myślę, że w tym klimacie Państwo tutaj też będziecie jeszcze dalej obradowali. Przepraszam za swoje opóźnienie. Mieliśmy dzisiaj wizytę gości z Białegostoku, z Podlasia, z regionu polskiego Podlasie. Dwadzieścia kilka osób, które zapoznaje się z doświadczeniami Dolnego Śląska, jeśli chodzi o ekonomię społeczną i o organizacje pozarządowe i współpracę między samorządem lokalnym a organizacjami pozarządowymi. Także dopiero w tej chwili opuścili nasz ośrodek, a ja Państwa jeszcze raz serdecznie witam. Dziękuję za to, że skorzystaliście z naszego miejsca i zapraszam oczywiście do tego, żebyście z tego otwartego miejsca korzystali. Dziękuję.